Jest dzisiaj z nami Tomasz Ślusarczyk, aktualny wicemistrz Polski w kulturystyce klasycznej w dwóch kategoriach oraz aktualny mistrz Śląska. Cześć Tomku.
Cześć.
Powiedz mi, jak się czujesz po tamtym roku, no twoich największych sportowych sukcesów?
Czuję się znakomicie. Odpocząłem. Trochę głowa mi odpoczęła od tej całej redukcji, trochę pojadłem, nabiłem parę kilogramów. Jestem gotowy do działania dalej, tak?
No właśnie widzę, że jesteś, byłeś duży, teraz jesteś jeszcze większy. Pamiętam, że rok temu mówiłeś, że masz w planach wyrzucić na, na swoje ciało parę kilogramów mięśni. Udało się?
Myślę, że tak. Co prawda tak naprawdę dowiem się, jak już zredukuję do końca i będzie ta ostateczna waga, bo jeszcze jestem w trakcie.
A aktualnie ile jest?
Aktualnie jest jeszcze jakieś osiemdziesiąt siedem kilogramów.
Mhm.
Teoretycznie powinienem wbić się do siedemdziesiąt siedem, ale jak będzie osiemdziesiąt, to też będzie dobrze, bo to jest taki maksymalny mój limit, tak?
Okej. Powiedz nam, no bo w tym roku ten Twój kalendarz też jest zapełniony wyzwaniami sportowymi. Już za chwilę w kwietniu są Mistrzostwa Śląska, a potem Mistrzostwa Polski. Jak się zapatrujesz? Będziesz bronił tytułu?
Znaczy tak, ogólnie to na Mistrzostwach Śląska mam zamiar wystartować w innej kategorii, właśnie wyższej wagowo, więc nie będę bronił tytułu, a mam zamiar zdobyć kolejny w następnej kategorii, no bo niestety no, tam w tamtej kategorii, kategorii był limit siedemdziesiąt pięć kilogramów, do którego no już nie ma opcji, żebym zeszedł.
Mhm. No tak.
No i musiałem, tak, tak, musiałem po prostu zweryfikować swoje plany.
Więc kolejne wyzwanie.
Wiedziałem, że i tak chcę narzucić tych kilogramów i że chcę przejść po prostu tak zwanej zwykłej kulturystyki klasycznej na kulturystykę o nazwie Classic Physique. To jest tak jakby taka niby to samo, ale z trochę wyższymi limitami wagowymi, bardziej stworzona ku hołdowi Arnoldowi Schwarzeneggerowi, tak?
Okej, w porządku. A powiedz mi, co dalej? Bo potem są Mistrzostwa Polski, jesteś dwukrotnym wicemistrzem, więc rozumiem, że teraz, jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc pewnie chcesz pójść krok dalej i zdobyć mistrzostwo.
Tak, tam już wystartowałem właśnie w tej kategorii Classic Physique i w osiemdziesiątce zdobyłem te wicemistrzostwa i teraz chciałbym w tych kategoriach jednak zdobyć te mistrzostwa, czyli osiągnąć ten szczyt.
No dobra, czyli wiemy już, że nowa kategoria wagowa w kwestii Mistrzostw Śląska, no i chcemy zdobyć Mistrzostwa Polski. Mówiłeś też w tamtym roku, jak się widzieliśmy ostatnio, że planujesz atakować Europę i świat.
Planuję, dalej mam to w głowie oczywiście. Jest to mocny plan, ponieważ Mistrzostwa Polski będą eliminacją do Mistrzostw Europy, które odbędą się w maju w Hiszpanii.
Mhm.
I to jest mój główny cel. Wiadomo, no, cel celem. Myślę, że kwalifikację dostanę tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jestem pewny. Wszystko zależy od kwestii finansowych, tak? Bo jednak to jest wyprawa pięciodniowa już.
Dosyć spory wydatek, tak?
Innymi słowy, jak to się mówi, gdyby jakiś sponsor miał ochotę i przyjemność, to może atakować.
Oczywiście. Serdecznie zapraszam. Ja zawsze mogę ze swojej strony dać jakąś pomoc w kreowaniu wizerunków w social mediach, internecie. Jestem na bieżąco, cały czas moi fani mnie oglądają, więc myślę, że na pewno by to pomogło.
No właśnie, fanów masz sporo, masz też, też sporo swoich kursantów, których edukujesz na siłowni. Jest już ktoś może wśród twojego grona osób, które trenujesz, które też planuje, tak jak ty, iść w kierunku zawodowstwa?
Tak, jest jedna osoba. Mamy pewne plany, aczkolwiek tutaj chłopaczek jeszcze próbuje swoich sił w powerliftingu, nie? Czyli w trójboju siłowym.
Mhm.
Teraz wystartuje w Jaworznie tutaj w marcu bodajże. No i zobaczymy, jak mu pójdzie. Chcemy jeszcze zrobić formy właśnie na juniorów, na kulturystykę, tak? Zobaczymy. No myślę, że mu się uda, bo ma naprawdę chłopak talent.
Okej, w porządku. Powiedz mi więc, czego ci życzyć na początku tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Przede wszystkim spokoju w głowie, żebym mentalnie nie pękł. No i finansów, żebym mógł sobie to jakoś popchnąć, tak? Bo tak jak mówię, no mam rodzinę, mam też swoje wydatki, co jest moim priorytetem. No a tutaj jest drugi wydatek, więc życz mi po prostu, żeby jakoś mi się to tak to poukładało, żebym po prostu ze spokojną głową mógł przygotować się, wystartować i wygrać.
Wobec tego, tego Ci, Tomku, życzę. Też Tobie i sobie życzę, abyśmy spotkali się znowu po Mistrzostwach Śląska, na kolejny wywiad z Mistrzem Śląska w nowej kategorii, no i potem po Mistrzostwach Polski z Mistrzem Polski w kulturystyce i tego Ci, mój drogi, życzę. Tomek, rozumiem, że za tym sukcesem Twoim nie tylko jesteś Ty sam, ale i sztab ludzi.
Tak, z góry tutaj właśnie chciałbym na sam koniec podziękować firmie forbody kropka com kropka p l, która wspiera mnie od tamtego roku cały czas. Bez nich tak naprawdę nie byłbym tu, gdzie jestem, ponieważ finansowo bym na pewno nie wydolił. Dają mi odżywki, dają mi wsparcie finansowe, więc naprawdę polecam tutaj przyjść, zrobić zakupy najtaniej w mieście. Co mam więcej dodać? Naprawdę złoci ludzie, nie?
Jasne. Tomku, więc wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia.
Dziękuję wzajemnie.
Dzięki.